Siemaneczko ludziska, a dzisiaj zaczynamy nagrywanie. Chwilę wyciszę tylko tutaj głosy. Czekajcie. Wyłączone i git. Teraz sobie tutaj wejdziemy na mój serwer. No, poczekajcie. Okej, to zaczynamy i tak. Chciałem wam zaprezentować mój serwer i Filipka mixelcraft.hostmc.pl, IP w opisie. A więc tak, spawn tutaj jest, no tak jak każdy spawn. Tutaj mamy całą administrację i jest cała rekrutacja od nowa. Nie ma tej administracji. Zapraszamy na nasze forum, IP forum też w opisie. A więc tak, tutaj mamy event, no, potem się zmieni oczywiście. Tutaj mamy regulamin, a tutaj warp jedzenie. No przepraszam. No i tutaj naklikniemy sobie na guzik, spadają nam świnki. A najlepsze jest to, że mamy tutaj diamentowy sobie mieczek za darmo. No to mamy domek żula. Dobra, warp. No tu mamy basen. I można sobie wyjść na basen, tylko na razie jest nieczynny. Odbiór biletów. Tutaj mamy, a tutaj zapłata za wejście. Co tam jeszcze mamy? Warp. No, pokażemy klatkę. No, klatka jest nawet fajna. Też miła. I warp kopalnia. To jest warp kopalnia. Tutaj się regeneruje. Tutaj możemy selać, bujać. W sensie nie takim selać. A tutaj mamy enchant. A nie wiem co to. Nie interesujemy się. O, tutaj jest kopalnia VIP. To jest kopalnia VIP. I warp kop VIP. No tak, ona też się regeneruje, wszystko się tu regeneruje. I tutaj możemy kupić sobie żelazny kilofik. Żelazny kilof za darmo. No, na razie to tyle. Poszukujemy nowych helperów, adminów, moderatorów, policjantów. A więc zapraszam serdecznie. Z tej strony był vsaus i do zobaczenia na serwerze, na Skype'ie, na TS-ie lub na czymś innym. Na razeczka!